Witajcie, dawno nic nie wrzucałem, więc dzisiaj agregat prądotwórczy inwertorowy Black. W zasadzie firma jak wiele innych, bo ten sam agregat jest pod różnymi nazwami, różnymi kolorami. Tylko tyle, że różnica w firmie i w kolorze. Agregat daje prąd czystą sinusoidę. Mamy tutaj silnik 5,5 konia OHV czterosuwowy. Wszystko ładnie skonstruowane. Na odbojach gumowych, na silnik odboje gumowe, konstrukcja odboje gumowe, konstrukcja obramowana. Ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o wibracje, no to w zasadzie prawie żadnych nie skacze, tak jak ten malutki z poprzednich filmików. On jak dostawał większego obciążenia, to naprawdę wibracje były ogromne. Tutaj tak nie ma, tu jest w porządku. Obecnie agregat jest no, na podstawce przywieszony do ściany, bo służy jako zasilanie awaryjne domu, ale o tym za chwilę. Na razie o samym agregacie. Agregat ma dwa podpięcia, z czego na jednym i na drugim możemy osiągnąć, mamy dostępną pełną moc, nie tak jak w niektórych agregatach, że jak podpniemy sobie pod jedną, pod drugą, to dzielimy, pod jednym jest pół mocy, a na drugim też jest pół mocy. Nie, tu jest na jednym i na drugim jest pełna moc agregatu. Mamy wejście do ładowania akumulatorka na 12-woltowe, bezpiecznik, trzy kontroleczki, jedną mamy od oleju, drugą mamy od pracy, a trzecią, jeżeli no, wystąpi zwarcie albo coś się dzieje z instalacją, wtedy nam wyrzuci i agregat w ogóle nie podaje prądu. Mamy włączniczek i tryb normalny bądź eko. W trybie eko no, obroty są troszeczkę wolniejsze, troszeczkę inaczej pracuje, no, oszczędza nam prąd kosztem, no, oszczędza nam zużycie paliwa kosztem zadawanego prądu, ale to w zależności jak kto tam będzie lubiał. U mnie ostatnio był testowany, był włączony, ale zazwyczaj jest na wyłączonym. Odpalanie mamy normalnie szarpaczkiem, nie ma tu innej opcji. Zapłon jest elektroniczny. Mamy kranik do paliwa, mamy ssanie. Podczas odpalania, wyciągając ssanie, w momencie kiedy silnik odpali, ssanie jest z automatu samo wciągane. Więc fajne rozwiązanie, że nie trzeba myśleć, żeby ustawiać ssanie tak jak w tym malutkim. Tylko tutaj już wszystko dzieje się samo.
Patrząc od góry, mamy wlew i miernik paliwa, ile mamy obecnie paliwa. Agregat ma prądnicę, z tego co piszą, to ma prądnicę 4 kW. Ale no, względem specyfikacji pokazuje, że prąd dostępny to 3,4, 3,5 kW. Z tego co już sprawdziłem na mieszkaniu, no to nie robi na nim wrażenia to, że pracuje, jest oświetlenie, telewizor, czyli normalne funkcjonowanie mieszkania, plus do tego pralka chodzi, no bądź zamiennie czajnik. No nic na nim nie robi w zasadzie wrażenia takiego, ten czajnik 2.2 albo pralka z suszarką łącznie chodzące, nic się nie dzieje. Hydrofor ciągnie bez żadnego problemu. Wszystko jest w porządku. Jedyne co tu muszę dorobić, to jeszcze trzeba dorobić tłumnik, żeby wychodził złączkę za ścianę, żeby spaliny nie zostawały w pomieszczeniu, ale to trzeba będzie dopracować. Spięty jest z instalacją, spinam go z instalacją elektryczną w domu. Mam zrobione w ten sposób, że są bezpieczniki do niego, jakby coś się tam zadziało w domu, to żeby wyrzuciło bezpieczniki. Oczywiście jest spięty też z tablicą domową, ale ma dołożone dodatkowe oddzielne, mniejsze niż te, co są w domu. Po prostu brakuje prądu, odpinam bezpieczniki na zero, te co mam przy liczniku. Dołożone mam drugie bezpieczniki które idą między mieszkaniem a licznikiem. Chodziło mi o to, żeby prąd nie wracał z powrotem na licznik, bo jeżeli nie było tych bezpieczników, a załączałem agregat, to z automatu licznik wykrywał, że ma prąd. No, a no lepiej, żeby nie było prądu na liczniku, bo żeby elektrownia potem się nie czepiała, że skądś miałem prąd, licznik wykrywał prąd z innego źródła niż oni zadali, więc zostały bezpieczniki wsadzone między mieszkaniem a licznikiem, więc odpinamy te bezpieczniki, prąd z agregatu nie idzie na licznik, licznik nie wykrywa nie wykrywa prądu, czyli mamy święty spokój. No. No test był przeprowadzony ostatnio, troszeczkę brak prądu i wszystko hulało bez problemów. Z domu nie słychać go, on obecnie jest zamontowany w podpiwniczeniu ganka. Będąc w domu w ogóle go nie słychać, więc jeżeli chodzi o hałas, to jest w porządku. Nic się tam nie dzieje, jakichś głosów, wibracji po ścianach, bo jest zamontowany do ściany, nic się nie przenosi totalnie. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa, no na chwilę <laughs> obecną, no nie chodził zbyt długo, żeby to określić. Dymić nie dymi bardzo, nie ma żadnych takich, tak jak z tego małego, co mamy mieszaneczkę z olejem. Tu żadnych takich dymków nie ma, jest wszystko tak jak trzeba.
No co tu więcej o nim powiedzieć? No, jeżeli ktoś szuka czegoś do awaryjnego zasilania domu, to wydaje mi się, że ten agregat sprosta gospodarstwu domowemu. Sprytny, fajny. No waga jego to jest 35 kg. 35 kg, tu piszą, że paliwa nam wejdzie w granicach no 15 litrów, ale też nie sprawdzałem, czy akurat wejdzie 15 litrów. Piszą 15 litrów, no więc wierzę, że 15 litrów. Co to jeszcze o nim powiedzieć? Jakby miał stać normalnie, gdzieś na dworze położony albo coś takiego, no to mamy ładnie obudowany tłumik, że w zasadzie no, nikt się nie oparzy, wszystko jest w porządku. No może jedynie co jest nie za bardzo, to wlew oleju z miarką oleju. Maksymalnie wlany olej to jest prawie tak, że się wylewa stąd i żeby go sprawdzić, no to no, może coś kapnąć. No ale no to nie wszystko mamy idealne, wiadomo, że to pewnie też chińskie ręce składały. Filtr powietrza mamy tutaj. Jest i gąbka w środku i no taki żeberkowy. Pochodzi trochę, zobaczymy jak to pyłowo zajdzie, ale no jeżeli chodzi o obecne użytkowanie, jest wszystko ok. Jeżeli ktoś by szukał, na chwilę obecną z góry polecam, bo fajne urządzonko, cichutkie, prąd w porządku, nie ma falowania, wszystko jest ok, bo tutaj to mamy, na tym malutkim mamy skoki niemiłosierne. Tak jak pokazywałem wcześniej, żeby wszystko hulało na przetwornicy, <laughs> trzeba było dołożyć żarówkę minimum setkę, żeby ustabilizować najpierw napięcie, a potem podpiąć przetwornicę. No ale to wtedy było tak doświadczeniowo, więc to urządzonko jak najbardziej do zasilania domu, czyli tak jak w moim przypadku, prądu brak, na skrzynce głównej przy liczniku bezpieczniki do dołu, potem między mieszkaniem a skrzynką bezpieczniki do dołu, przechodzimy do podpiwniczenia, łączymy agregat z instalacją, odpalamy, załączamy bezpiecznik i w mieszkaniu mamy prąd bez żadnego problemu. Więc jakby ktoś szukał, polecam. Super sprawa. Na razie, do następnego filmiku.